Siema, witam, Bartek z tej strony, <laughs> Kanar Coffee Doctor. Cześć, już się zaczyna, słuchajcie, dobrze. Cześć, dzisiaj taki film troszeczkę ogłoszeniowo-informacyjny plus, jak pewnie widzieliście po miniaturce, kto to panu tak popsuł. No, ostatnio dużo było napraw, nawet mam takie sygnały od was, że te naprawy się powtarzają, więc będziemy różne tematy poruszać. Akurat się trafił Ekspres Jura SJ, przepraszam, 5. Ładny ekspres, ale do ekspresu za chwilę. Jedno ważne pytanie do widza, klienta, o brzmieniu, pięknie brzmiącym mailu Krokiecik. Bardzo Cię proszę, przeczytaj maile i napisz mi do siebie numer telefonu, bo nie mam Ci, drogi kliencie, jak wysłać kawy. To tak z ogłoszeń parafialnych numer 1. Ogłoszenie parafialne numer 2. Nie, to chyba wszystko, słuchajcie. O czym film? Widzieliście na miniaturce. Jura S. Co mi z tym S? Jura J5, już Wam ją pokazuję. Takie oto piękne dzieło. No, lekko przybrudzona, ale już mówię, jaka jest historia tego ekspresu. Ja ten ekspres zacząłem rozbierać, już były sytuacje, czerwone światełka, sytuacje alarmowe pod tytułem, słuchajcie, że każda śrubka z innej parafii, każdy wkręt z innej parafii, połamana obudowa. Im głębiej, im dalej w las, tym ciemniej. Rozmawiałem z klientem, bo zatrzymałem się. Ekspres ma problem, z zeznań klienta, trochę chaotycznie opowiadam tą historię. Ekspres ma problem z tym, że nie widzi tacki. Ja wiem, że jak się nią trochę porusza, to on zaczyna tą tackę na chwilę widzieć, na chwilę nie widzieć, prawdopodobnie microswitch, bo spójrzcie, blaszki są. Ekspres widać zadbany. Historia tego ekspresu. Przywieziony ze Szwajcarii albo z Niemiec przez kogoś, chwilę pochodził, zepsuł się, zaczął coś, jakieś dziwactwa się z nim działy. Został oddany do, i to mówię po rozmowie z klientem, który u mnie wczoraj czy przedwczoraj był, chciał zobaczyć to dzieło, który został oddany po kilku tam telefonach do serwisów, nie wiem czy do mnie wtedy, chyba nie, bo nie kojarzę. Z racji tego, że były jakieś tam kolejki w serwisach dłuższe, krótsze, został oddany, słuchajcie, gdzieś z OLX-a z ogłoszenia, naprawiam ekspresy. No i jest jak jest. Klient, od razu zaznaczam, nie wie, w jakim stanie on był, bo nie zwracał uwagi na obudowy. No generalnie ekspres, on nie jest w tej chwili do końca do mnie skręcony. Ja go tak poskładałem, żeby wam pokazać, o co chodzi. Generalnie ciężko powiedzieć, czy on taki był, czy nie był, no ale jeśli był rozbierany w jakimś serwisie, czy u jakiegoś serwisanta, no to te śrubki nieoryginalne albo wkręcić z jednej parafii, bo każda, powiem, do każdej śrubki tutaj w tym ekspresie był potrzebny inny śrubokręt. Oczywiście żadnej oryginalnej śrubki pod tytułem jajeczko, tej jurowskiej, ale to już przechodzimy do ekspresu. Przyjechał klient, obejrzał, do mnie ten ekspres trafił, że wariuje. Poza tym, że czasem nie widzi tacki, teraz tej tacki już praktycznie nie widzi, zaraz wam to pokażę. To jakieś dziwne chrupnięcia z niego słychać, coś dziwnego się z nim dzieje. Ja go odpalę tylko, żeby wam pokazać tą tackę, nie będę nalewał wody, bo po tym, co zobaczyłem, to boję się go uruchamiać, żeby tam coś nie chrupnęło, a co, to zaraz, słuchajcie, zobaczycie. No i generalnie, nawet już go widzę, nie podłączyłem go do prądu, więc ja go podłączę teraz do prądu. Nie wygląda źle, no generalnie całkiem fajnie. Włączamy.
Missing try. Ja teraz wam nie chcę, żeby on ruszył zaparzaczem, ale jak zacznę... O, widzicie? Słychać było nawet, że ruszył już zawór ceramiczny. Jak zaczynam ruszać tacką, on zaczyna kontaktować. Trzeba się dostać do tych kontraktronów, ale wydźwiękiem jakby dzisiejszego filmu to nie będzie film o naprawie. Być może, że w sobotę nagramy naprawę tego ekspresu, muszę go przede wszystkim rozebrać, wycenić. Zacznijmy to robić, bo chcę wam pokazać, na co należy uważać. Ja nie twierdzę, słuchajcie, bo żeby nie było od razu, nie twierdzę, że na OLX-ie są same kłamczuchy, sami naciągacze. Jest niestety problemem wszystkich portali ogłoszeniowych. Są problemem tego typu rzeczy, więc ja wam zawsze zalecam. I tu nie chodzi o mój serwis, o nasz serwis, to nie jest w żadnej formie reklama. Oddawajcie do firm takie rzeczy. Większych, mniejszych, w dzisiejszych czasach, gdzie mamy system opinii, poczta pantoflowa bardzo dobrze działa, wiem to z autopsji. Zorientujcie się, nie dawajcie tak, wiecie, do kogoś, kto nie prowadzi firmy, nie ma lokalu, nie ma za tym jakiś, wiecie, no nie jest to jakaś legalna działalność, tylko jest to jakiś ogłaszający się, przysłowiowy, nie urażając nikogo, pan Mieciu, pan Czesiu, pan Stasiu, wybierzcie sobie, bo, o, widzicie, ruszam biurkiem i on zaczyna ożywać, bo efekty są jakie są. Jedzie do mnie klient, więc chwila przerwy i zabieramy się, chcę wam pokazać, co tu się wydarzyło. Nagrywa się, nagrywa się, jestem, słuchajcie. Przyjąłem Saeco Exprelia, piękny ekspres. No nalało się wody do młynka, zdarza się. Zaraz będę go rozbierał, żeby ten młynek wydobyć, suszyć. Zobaczcie, nagle zaczęło działać. Napełni zbiornik, ale dobra, wyłączamy, bo boję się, że jak ruszy zaparzacz w tym ekspresie, to mój? <laughs> To się stanie zło. Blaszki jako tako się trzymają. Dobra, odkładamy to, odkładamy to, odkładamy to. Się mi tu kajdan majta. No i już wam mówię, o co chodzi. Wyłączony z prądu. Troszeczkę może perspektywę oddalmy. Myszkę z planu. Już ja go zacząłem rozkręcać od góry. Może tak zacznijmy. Jura, tu wkręt. Pokażę wam, nie zamykaj się. O, tu wkręt. Tutaj to są takie, powiem wam, powkręcane. Ja jeden wkręciłem, tak żeby wam pokazać, i drugi z tyłu, żeby wam pokazać, że każdy jest z innej parafii. Zaraz będę wam te śrubki pokazywał. Więc kończąc myśl, uważajcie, gdzie oddajecie ekspresy. Wiem, że zaraz kilku z was napisze, żeby do mnie nie oddało za żadne skarby do tego rzeźnika. No ale to macie po to opinię na Google, macie po to. Możecie spojrzeć, ile już firma istnieje na rynku. Wiecie, to też jest jakiś wyznacznik, no. Tu wkręt mamy takowy. Może tak. Może tak zbliżę. O, będę wykręcał i wam pokazywał. Tu mamy taki. To też nie jest oryginalny wkręt Jury. Tutaj powinny być torksy czarne z reguły. I jeszcze drugi wkręciłem, żeby wam pokazać, bo to nie mogę skojarzyć, skąd ja znam te wkręty.
Ale one chyba w jakichś meblach są używane, to jest taki dosyć charakterystyczny. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. No to nie jest wkręt od ekspresu. On ma taki charakterystyczny ten łepek. No i tak to było tu całe od góry, już nie wkręcałem wszystkich, żeby tych gwintów tutaj w plastiku nie męczyć. Tak to było całe od góry tutaj pokręcane. Ja te dwa wkręty wkręciłem, żeby wam to pokazać. Tu w ogóle nie było wkrętów. Dajcie mi chwilę. Ehe. Tu mamy, tu mamy, tu nie wkręcałem. Tu mamy te elementy w Jurze, które tutaj w komplecie są. Tu gdzieś się powinna otworzyć klapka według moich skromnych obliczeń. No ale zobaczmy, na razie mam wszystko wykręcone, więc wyciągamy górę, tak? Tu jest ułamany zawias. O! Pytanie, kiedy to powstało, spójrzcie. Bo tu już mamy klapkę, nie wiem, czy to widać tu, klejoną jakąś kropelką, ale kropelki w tym ekspresie, słuchajcie, jest zdecydowanie więcej. O, tu w ogóle nie było wkrętów, dlatego o nich nie pamiętam. Tu. Bo i także nie było pół biedy niż wyrwać, jak się o nich nie wie, a wierzcie mi, można o nich nie wiedzieć. No dobra, wyciągamy tą górę, delikatnie, delikatnie. Tu wszystko wykręcone. Słuchajcie, jak macie z nowym ekspresem do czynienia, sam też miewam z nowymi ekspresami do czynienia. Do wielu ekspresów nie ma schematów, w tym właśnie do Jury, dostępnych dla niezależnych serwisów. Tak samo jest z Nivoną, albo trzeba tego szukać, słuchajcie, gdzieś po internetach. Czekajcie, odłożę. Albo no albo na czuja robić, no takie są fakty. Druga rzecz, to się dowiedziałem niechcący, słuchajcie, bo coś zacząłem tu oglądać, patrzcie. To jest w ogóle nieprzykręcone. No okej, no nic się tu niby nie stanie, no będzie się telepać, ale tu są dwa wkręty, które należało wkręcić. No nawet jeśli, słuchajcie, ten ekspres w takim stanie trafił do serwisanta, no to wypadałoby to przykręcić, no nie tak? No ale idziemy dalej, słuchajcie. Idziemy dalej. Tu, znaczek. Tu brakuje w ogóle listwy, tu powinna być taka listwa, nie pokazałem wam tego, nie ma jej, jest ułamana, widać. Zdejmujemy znaczek i tu specjalnie włożyłem wkręty, które były. Bo tu widać klej, tu widać, że było coś klejone, ale chyba odpadło. No i co? No biorę się za wykręcanie tych wkrętów. Tu z tego co pamiętam, zabijcie mnie, nie pamiętam, ale w większości modeli tutaj też są te jajeczka, te kluczyki jajeczkowe, a tu mamy chyba takie same, a być może różne torksy. One tutaj, to dlatego mówię, że włożyłem je z powrotem, bo one tutaj nie są wkręcone, to po prostu można złapać. Przybliżę wam to, żebyście widzieli. Można złapać i sobie wyciągnąć. No ja mu pomogę się wykręcić, bo tu jako tako, o.
To jest w ogóle nie stąd. Ten dolny. Teraz jakoś trzyma. One mi wypadły. One mi wypadły, jak ja to rozkręcałem. Zresztą spójrzcie. Mogę sobie kręcić. Mogę sobie kombinować. Teraz weź to, człowieku, wyjmij stąd. Trzeba sobie podważyć, żeby trochę... A może będziemy ją wypychać po prostu, ten wkręt. No i wiecie. I teraz powstaje, dlaczego ja go nie chcę włączać. O. To jest sklejone. To się trzyma na kleju. Nie chcę tym ruszać, żeby już nie pękło do końca, ale widzicie? O. No połamało się było. I słuchajcie, tu też... Dobra, pies trącał tą śrubkę, która upadła i tak nie jest od tego. Pies trącał, jak to mawiają, brzydko, że to się połamało. Tylko pytanie, czy te śrubki, wkręty, których tu brakuje od góry, nie są w środku. No i trzeba to ustalić, nie? Więc zajrzyjmy jeszcze do środka, ale tak jak mówiłem, konkluzja tego filmu jest jedna. Uważajcie, komu oddajecie ekspres do naprawy, bo może być smutno. To jest całkiem fajna maszyna. O, widzicie, schodzi. Zobaczymy. No i zobaczcie. I dlaczego nie włączałem? Patrzcie. Jeszcze jakieś dwie. No. O, trzecia. I to nadal nie są, słuchajcie, żeby nie było. To nie są wkręty występujące w tym ekspresie. No i teraz niech to wpadnie gdzieś w zaparzacz, niech to wpadnie, wiecie jak wyglądają tryby w zaparzaczu Jury. Niech to gdzieś tu upadnie. Niech to gdzieś wpadnie do silnika, zresztą no on się już kręcił, zaryzykowałem. No można narobić szkód w całkiem, całkiem fajnym ekspresie. A rozchodzi się tak naprawdę, na ten moment przynajmniej, rozchodzi się o to, że on nie widzi tacki, czyli zdejmijmy jeszcze ten drugi bok. Nie pamiętam, jak się go ściąga. Wiecie, to tak jak mówię, to na czuja. Czy on tu jeszcze gdzieś jest przykręcony? Nie. On chyba idzie do góry. Czy też nie? No nie pamiętam. W każdym razie system czujników mamy gdzieś tu. No widzicie, czego się nie złapie, to mi leci z rąk. Jak to tu była ta strona zamocowana? Ona tu w ogóle nie chce wyjść. Czekajcie, podważymy trochę. Spróbujmy. Nie no, moim zdaniem skromnym to powinno iść do tyłu, tak. Tu się rozpina. Tu się rozpina. Tu też się rozpina. A czemu to tu tak siedzi mocno? Powiedzcie. To coś to jest tu zaczepione? Czy ja nie widzę jakiejś śrubki? Bo tak też być może. J5, tak? Dobrze mówię? Nie pamiętam, kiedy u mnie ostatnio była. Może tu jest jakaś zapinka.
A, widzicie? Zagadka. Teraz zagadka dla mnie. No ale tu ładnie już schodzi. O! Przede wszystkim, jak coś nie idzie, nie szarpcie. Wiadomo, że te plastiki potrafią być posklejane, ale trzeba to tak na czuja. Dobra, nie będę się z tym teraz szarpał, nie o tym jest film. Tu macie, zobaczcie, nawet jakbym nie umiał zdjąć tej obudowy, mogę sobie nagiąć temat. Tu mamy czujnik tacki. Ale ja bym to... A, widzę. Czy tu jest wkręt? Tak jest, chyba. Znaleziony? Nie. Może taki. A może jeszcze z innej parafii? Czekajcie, poświecę sobie. Poświecę sobie najlepiej lampką pod tytułem jakiś telefon. W końcu konwencja bez dubli. No jest. A, no bo oczywiście to też nie jest Torx. Tylko o ile dobrze widzę, to krzyżaczek. No tak, nie należało zakładać, że tu któraś śrubka będzie. Choć do tej śrubki nie mam pewności, czy tu któraś śrubka będzie z tej parafii, co trzeba. No i widzicie, no. Potem nawet przy rozbieraniu są niespodzianki. No oczywiście osoby, które, tak jak mówię, ja Jury dużo nie naprawiam. Nie jest tego jakoś bardzo mało, ale najmniej chyba ze wszystkich ekspresów. Więc ja nie mam takiego doświadczenia, żeby wiedzieć, gdzie tu jak wkręt powinien być, ale no daję sobie, daję głowę, najwyżej ją stracę, słuchajcie, że tu nie powinno być krzyżakowego wkrętu. Dobra, śrubokręty na boki. No i co? Tu wszystko wygląda nieźle. Tu wszystko wygląda nieźle. Zaparzacz wygląda, no nie wygląda, jakby był myty. Widzicie? Czy światło jest na maksa? Na maksa. Teraz jest na maksa. Spójrzcie. Podobno ten ekspres bardzo długo nie pochodził po tej naprawie. Magika od śrubek, nazwijmy to. I wkrętów. Zobaczmy z przodu. No chyba to też nie jest przykręcone. Dobra, trzymam. Spójrzcie. Tak to wygląda w środku. A jeszcze mi tutaj lata cały panel. No dobra, panel jest ok, panel jest powiedzmy zamocowany. No to jest obraz właśnie, słuchajcie, tego, jak można to zrobić. Na pierwszy rzut oka, czekajcie, ja ten panel włożę z powrotem, żeby on się nie poniszczył tutaj. Na ten moment wszystko wygląda, że uda się odratować. Wycieków jakichś tu na pierwszy rzut oka nie widzę. Nie mamy na wierzchu przepływomierza, żeby sprawdzić rocznik. Czy na Jurze gdzieś jest nabity, słuchajcie, rocznik poza przepływomierzem i pompą? Na pompie chyba też nie ma.
No tu nie widzę, nie wiem, podpowiedzcie mi, przybliżę wam, podpowiedzcie mi, jeśli da się coś stąd rozkodować. Ja oczywiście i tak będę tam wszędzie zaglądał w tym ekspresie, żeby co? Żeby, no wyciągnę też zaparzacz, bo trzeba go umyć. Nie podoba mi się, że to tak lata. No ale dobra. Pompa jest tu. Przepływomierz w tym ekspresie schowany jest nie wiem gdzie. <laughs> No gdzieś jest... A, wiem gdzie. Pewnie z tej strony. Czy tak, czy nie? No tu idzie nam wężyk, tu idzie nam wężyk, tu jest przepływomierz. Dobra, nie będę do niego na razie zaglądał, także słuchajcie. Naprawdę. Dzisiaj krótko, zwięźle i znowu narzekanie, ale to są ważne rzeczy, bo tak naprawdę tu się różne rzeczy mogły wydarzyć. Tu się mógł rozlecieć zaparzacz przez to, że wpadłyby gdzieś tu w te tryby śrubki, że mogły wpaść w zawór ceramiczny, mogły wpaść gdziekolwiek, już tak podsumowując, tutaj na elektrykę. Nie byłoby to proste, ale to się może zdarzyć. Tu macie prąd. Tu macie wszędzie prąd. Mam nadzieję, że odłączyłem. Tu macie kostkę prądową. Tu macie wszędzie przewody. No elektronika akurat w tych ekspresach jest dosyć dobrze osłonięta, ale mogło się tak zdarzyć. I szkoda. I słuchajcie, szkoda. Po prostu szkoda. Ładnie mi się tu napis odbija w ekranie. Także nie w kategoriach reklamy, w kategoriach mojej rady. Nie do mnie, do każdego innego serwisu, tylko troszeczkę sprawdzajcie, gdzie te ekspresy zawozicie. Dobra, jeszcze raz, panie o pięknie brzmiącym mailu Krokiecik, proszę sprawdzić maila, ewentualnie napisać mi maila z numerem telefonu. Wszystkie dane do wysyłki mam, ale paczki InPostu wysyłamy na numer telefonu, między innymi. I jeśli już o tym mowa, to przypominam o kawkach, bo ruszamy już z powrotem. Dzisiaj kawa została wysłana dla osób zamawiających i płacących za tą kawę w zeszłym tygodniu. Mocna dzida jest bardzo, proszę Państwa, mocna, ale to nie jest jakoś tak, że Was zabije ta kawa. 90% robusty, 10% arabiki. Po pierwsze, zielona, najdelikatniejsza z tej palety trzech kaw, 85% arabiki, 15% robusty, tu odwrotne proporcje. Czerwona to taki złoty środek, 60% arabiki, 40% robusty. Mail kawa@coffeedoctor.pl, macie ten mail w opisie. Zapraszam, napiszcie mi maila, kawa jest zawsze zamawiana do zamówień z zeszłego tygodnia, tak żeby była świeża. Dzisiaj przyszła kawka wypalona 20 maja, z tego co pamiętam, czyli przedwczoraj, i dzisiaj już została do Was wysłana. Paczkomat pachnie na kilometr, dzisiaj kurier ją zabierze, jutro pewnie będzie u Was. Smacznego. Piszcie komentarze pod filmem, czy ta kawa Wam smakowała, nie smakowała, która. To jest też wskazówka dla innych osób, które jeszcze tej kawy nie próbowały, jednej z trzech.
Porady, zapytania, jaki ekspres wybrać, co się mogło stać, jaka to może być usterka, grupa na Facebooku, link w opisie również. Nie piszcie do mnie o porady, bo naprawdę ja naprawiam ekspresy. Nie mam na to, słuchajcie, po prostu czasu, a jest was wielu, za co jestem oczywiście wdzięczny. Teraz ważna rzecz, sprawdź ty, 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 ty i ty przede wszystkim, czy subskrybujesz kanał, bo prawie połowa z was kanału nie subskrybuje, a ogląda. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli ten czerwony guziczek wciśniesz, a jak klikniesz dzwoneczek, to już w ogóle bardzo dziękuję. I trzecia rzecz, Discord. Mamy serwer na Discordzie. Jak już wspominałem na live, można się tam dowiedzieć, jak się piecze karkówkę, można się pośmiać, można się dowiedzieć, co na jakieś dziwne pytania odpowiada Google. Pozdrawiam loże szyderców. Ale przede wszystkim możecie popatrzeć, jak pracuję, możecie zapytać na bieżąco, możecie zobaczyć, jak ta praca wygląda na co dzień. Teraz, gdy już troszeczkę się odkopuję, choć jeszcze mam trochę zaległości, na tym Discordzie bywam częściej, ale to nie jest tak, że to jestem tam raz, czasami więcej, czasami mniej, te 2-3 godzinki dziennie staram się być, po prostu sobie gadamy i ja po prostu sobie pracuję. Tyle. Dzisiaj taki film bez naprawy, ale myślę o ważnej rzeczy, także pamiętajcie, pamiętajcie, zastanówcie się, zanim oddacie komuś ekspres do naprawy. Tyle z mojej strony. Mówił do Was Bartek, kanał Coffee Doctor. Co złego to nie ja. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.